Witajcie! Czy widzieliście jeden z naszych ostatnich filmów? Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak w ogóle powstają takie filmy. Dzięki szkoleniu, które ostatnio się odbyło, dowiedzieliśmy się wiele różnych fajnych, ciekawych i bardzo przydatnych rzeczy. Na przykład nie potrzeba bardzo drogiego sprzętu, ani bardzo dużego, żeby nagrać dobrej jakości obraz. Jak widzicie, ta kamerka niewielka, ale obraz świetny. Mieliście już na pewno okazję obejrzeć jeden z naszych filmów nagrany właśnie tą kamerą. Następnie przydaje się również coś do nagrania dźwięku, do grania dźwięku, jeśli jest taka oczywiście potrzeba. Ten mikrofon ustawiony właśnie na takich nóżkach i na takim pająku dobrze neutralizuje jakieś nieoczekiwane, niepotrzebne dźwięki, które nie chcemy, żeby się nagrały. Dzięki temu jakość dźwięku jest znacznie lepsza. Oczywiście statyw też jest bardzo potrzebny, jeśli chcemy nagrać jakieś e, sztywne ujęcie, wtedy warto na statywie umieścić kamerę, jest znacznie lepiej, uwierzcie. Oczywiście pokrowiec do ochrony statywu, tak, potrzebne, trzeba dbać o sprzęt. Oraz różne gadżety. Właśnie bardzo przydające się do ustawienia właśnie tej kamery, którą widzieliście, e, na przykład na klatce piersiowej, jeśli jest taka potrzeba, zrobić takie ujęcie, nie wiem, na czole też bardzo przydatne. Tutaj mamy do, na nadgarstek oraz różne e, końcówki, żeby właśnie umieścić na, na tych różnych szelkach czy gdziekolwiek indziej. Naprawdę się przydaje. Ale my dzisiaj będziemy potrzebować tylko tych dwóch rzeczy, żeby tą kamerę, którą widzieliście, przyczepić do tego właśnie statywu. Przejdźmy do konkretów. Po pierwsze, właśnie zacząłem nagrywać mikrofonem, który prezentowałem. Słyszycie różnicę dźwięku? I teraz właśnie możecie na filmie zaobserwować, jak kręcę kamerą i jak ważne jest światło. Widzicie te migotania? To jest przez to właśnie, że nie zadbałem o światło.
A teraz trochę więcej pracy w terenie. Jak właśnie możecie zaobserwować, rozmawiam z panią Martą o nagrywaniu jej filmu, o tym, jaki będzie kadr, czy nic nie będzie zasłaniać, czy właśnie światło będzie odpowiednie. Te wszystkie przygotowania przed filmem są bardzo ważne, ponieważ gdybyśmy tego nie robili, to kadr byłby zły. Właśnie dlatego zmieniam teraz pozycję kamery, żeby był lepszy kadr, żeby pani Marta nie zasłaniała tych kieliszków, na których będzie grać na już właściwym filmie. Dźwięk mógłby być nieodpowiedni, mógłbym zasłaniać źródło światła, to też jest bardzo ważne. Jak widzicie, staramy się, żeby nasze filmy były jak najlepsze w odbiorze, żebyście wy byli z nich bardzo zadowoleni. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.